O Matko Bolesna, w tych czasach, kiedy większość ludzi boi się cierpienia, chociaż jest ono tak niezbędne dla doskonałego wypełnienia przykazań i rad Twojego boskiego Syna. Uproś nam wszystkim odprawiającym tę drogę krzyżową siłę do dźwigania własnych krzyży, cierpienia aż na sam szczyt Golgoty. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Stacja pierwsza. Wyrok. Ostateczne wyniki wyczekiwane, nadzieja budowana ciągle od nowa z niczego. Oczekiwanie na lekarza, który ma przynieść konkretne wiadomości. Nerwowe chodzenie po korytarzu, skrzypnięcie drzwi, spojrzenie w oczy lekarza, zawiśnięcie na jego ustach. Wyrok jest jednoznaczny. Niestety wyniki badań potwierdziły nasze domysły. Stwierdziliśmy raka złośliwego z przerzutami. Może pan liczyć na kilka miesięcy lub kilka tygodni życia. Obecny stan wiedzy lekarskiej nie daje żadnej szansy na uratowanie. Wyrok, którego nikt nie cofnie. Wyrok, od którego nie ma odwołania. Stacja druga. Przyjęcie krzyża. Szpital. Jedna z wielu sal. Łóżko, jakich wiele. Wszystko obce, tylko cierpienie znane od wielu lat swojskie. Bezsenne noce, godziny długie jak wieczność, czas, który jakby stanął w miejscu. W taką noc, jedną z wielu, wziąłeś w dłonie różaniec. Nie robiłeś tego od dawna. Nie wiesz nawet, kto go położył na twoim stoliku. Po prostu zacząłeś rozmowę z Bogiem. Zrobiło się jaśniej.
Wiara nie zabierze ci krzyża, może jedynie pomóc trochę ten krzyż zrozumieć. Trzeba najpierw przyjąć Boga, aby potem przyjąć krzyż, chociaż nigdy nie zrozumiesz go do końca. W ostateczności pozostanie tajemnicą, jak miłość. Stacja trzecia. Pierwszy upadek. Bunt. Żal do lekarzy, że nie dokonali cudu. Żal do bliskich, że przychodzą zbyt rzadko, że mają uśmiech na twarzy, że są zdrowi. Żal do wszystkich, o wszystko, o nic. Chwila, w której czujesz tylko ciężar krzyża, a nie rozumiesz jego wartości, nie dostrzegasz jego sensu. Aby zrozumieć, trzeba zrobić ten kolejny krok. Trzeba przejść do kolejnej stacji. Dopiero tam zrobi się jaśniej. Stacja czwarta. Spotkanie z matką. Obecność najbliższych, żony, męża, dzieci, przyjaciół, obecność matki. Zostawili wszystko, przyjechali z daleka, aby być blisko, choćby przez chwilę, aby poprawić poduszkę, aby zaparzyć świeżej herbaty, aby uścisnąć twoją dłoń i popatrzeć w oczy, aby posiedzieć w ciszy. Miłość wyrażona w drobiazgach, nowy zastrzyk siły, wielka miłość, która nie używa wielkich słów i wielkich gestów, zwyczajna obecność. Stacja piąta. Szymon przymuszony pomaga w dźwiganiu krzyża. Zwyczajowe godziny odwiedzin. Przychodzą koledzy z pracy, sąsiedzi z klatki schodowej, znajomi, przyjaciele. Siedzą jak na szpilkach, nerwowo ukradkiem spoglądają na zegarek, tłumaczą się brakiem czasu, koniecznością załatwienia bardzo wielu spraw. Odchodzą w pośpiechu, obiecują odwiedzić jeszcze raz za tydzień. Ludzie przymuszeni do miłości. Miłość, która zamiast radości przynosi łzy.
Stacja szósta. Weronika. Zwyczajna, odważna miłość. Ktoś zaparzył herbatę, ktoś wyniósł kaczkę, ktoś zwilżył popękane od gorączki usta, ktoś zatrzymał się przez chwilę przy twoim łóżku, ktoś zajrzał w środku nocy do twojej sali. Dobro, które przyszło samo, bez proszenia i bez nakazów. Dobro, które było całkowitą niespodzianką. Dobro, które było darem. W takich chwilach nie czuje się tak mocno ciężaru krzyża. Stacja siódma. Drugi upadek. Tak bardzo chciałbyś uciec od swojego krzyża, od cierpienia. Tak bardzo chciałbyś wrócić do normalnego życia, do ludzi i spraw, które pozostawiłeś. Masz już dość wielogodzinnego leżenia pod kroplówką, trwającego wiele dni lub tygodni unieruchomienia w łóżku, całkowitego ograniczenia ruchów. Jesteś pełen buntu, nie potrafisz powstrzymać pytań, które cisną się na usta. Masz żal do Boga, że nie chciał inaczej ułożyć twojego życia. Tak trudno powtórzyć słowa, które kiedyś wypowiedział Chrystus. Ojcze mój, jeśli jest to możliwe, niech mnie ominie ten kielich. Wszakże nie jak ja chcę, ale jak Ty. Stacja ósma. Niewiasty jerozolimskie. Współczująca obecność. Wielu ludzi, wiele słów, niezdarne uśmiechy, nieporadne gesty. Ludzie, którzy przychodzą. Czujesz ich bezradność. Tak bardzo chcieliby pomóc, ale nie potrafią. Ludzie, którzy mogą ci dać tylko obecność, nic więcej. I to wystarcza. To jest najważniejsze. W tej chwili niczego więcej nie potrzebujesz. Solidarność łez. Stacja dziewiąta. Trzeci upadek. Masz wszystkiego dosyć. Życie przestało cię cieszyć. Cierpienie jakby przerosło twoją wytrwałość, granicę twojej odporności. Nie miałbyś nic przeciwko temu, gdyby ktoś skrócił twoje cierpienia. Może nawet sam miałbyś ochotę zakończyć swoje życie. Może odczuwasz mocną pokusę ucieczki od tego, co trudne, czego nie potrafisz udźwignąć. Talenty mają owocować, tak mówi Chrystus. Każda chwila, każdy dzień to kolejny talent, jedyny, niepowtarzalny i potrzebny.
Życie jak symfonia, która musi wybrzmieć do końca. Stacja 10. Odarcie szat. Obnażenie. Bolesna, całkowita nagość. Na oczach ludzi, lekarzy, pielęgniarek, odwiedzających. Zawstydzenie, upokorzenie przy każdorazowym załatwianiu czynności fizjologicznych, przy kolejnej zmianie pościeli, przy rutynowym badaniu w czasie porannej wizyty, przy zmianie opatrunku. Jednak nie choroba ciała jest czymś najbardziej wstydliwym. O wiele gorsza jest choroba duszy. Stacja 11. Przybicie do krzyża. Konieczność operacji, amputacji, przeszczepu, a więc większy ból, a więc niepewność, a więc zagrożenie, Twoje przybicie do krzyża. Komu zawierzysz? Czy tylko lekarzowi, jego doświadczeniu i wiedzy medycznej, którą posiadł? Niekiedy wystarczy uczynić mały znak krzyża, aby odzyskać spokój. Bądź wola Twoja, zawsze i do końca. Stacja 12. Śmierć. Wiele razy mówiłeś we mszy świętej lub przy pacierzu: wierzę w ciała zmartwychwstanie, wierzę w żywot wieczny. Mówiłeś to ustami. Bogu nie wystarczy jednak pobożne poruszanie wargami. Dlatego daję Ci krzyż. Dlatego daję Ci umieranie, aby sprawdzić, czy naprawdę wierzysz. Stacja 13. Zdjęcie z krzyża. Kiedyś Bóg włożył Ci krzyż na ramiona. Ten sam Bóg kiedyś zdejmie Cię z Twojego krzyża. Śmierć jako wybawienie, śmierć jako uwolnienie od wszystkiego. Ojcze, w Twoje ręce powierzę ducha mojego. Z cierpienia i smutku wejdziesz w radość, z ciemności w światło, ze śmierci do życia, wprost w ramiona czekającego Ojca. Stacja 14. Złożenie do grobu. Jeżeli życie ograniczysz tylko do materii, tylko do gromadzenia i konsumpcji, wtedy będziesz widział jedynie grób. Wtedy śmierć będzie dla ciebie kresem wszystkiego. Wtedy może przyjść rozpacz.
Chrystus powiedział: ja jestem zmartwychwstaniem i życiem. Kto we mnie wierzy, choćby i umarł, żyć będzie. Jeżeli w to uwierzysz, wtedy śmierć stanie się dla ciebie znakiem nadziei. Wtedy grób stanie się bramą prowadzącą do domu Ojca. Wtedy smutek zamieni się w radość, tę największą, w radość wielkanocnego poranka. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. I Ty, która współcierpiała, Matko Bolesna, przyczyń się za nami. Droga krzyża, droga Chrystusa, Twoja droga, droga Twojego życia. Musisz iść tą drogą, ale nie musisz iść sam. Chrystus chce iść razem z Tobą. Od Ciebie zależy, czy Go zaprosisz.